Słuchajcie, jeszcze przed startem tego filmiku chciałem Was zaprosić właśnie na mój serwer Discord. Jest on właśnie pod mój drugi kanał na YouTube, którym mam 356 subskrypcji, ale Was też zapraszam właśnie na ten serwer. Możecie właśnie wbijać, a ja już przechodzę do odcinka. Siemano, witajcie, ja jestem Santox i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, jak zrobić właśnie self-role na serwerze Discord. No i słuchajcie, przechodzimy do odcinka. No i pierwszą taką rzeczą to oczywiście trzeba stworzyć rolę. Więc robimy tworzenie ról, następnie tutaj tworzymy rolę. Ja dla przykładu dam dwie role, czyli chłopak. Robimy tutaj zapisz zmianę, następnie wchodzimy znowu w rolę i tworzymy rolę dziewczyna. Będą to oczywiście role do wybrania poprzez reakcję, czyli ktoś będzie mieć po prostu tutaj taką rolę, gdy wybierze poprzez reakcję, gdy naciśnie. No i słuchajcie, trzeba dodać bota, za pomocą którego będziemy te role dodawali. Więc słuchajcie, wchodzimy sobie w wyszukiwarkę, wpisujemy Carlbot, wchodzimy w pierwszy link, no i następnie klikamy Invite. Potem robimy wybierz serwer i tutaj właśnie swój serwer musicie wybrać. Kontynuuj, autoryzuj, no i następnie jestem człowiekiem. Gdy już to zaznaczymy, nasz bot się tutaj pojawił. No i teraz trzeba stworzyć jakiś kanał właśnie z self-rolami. No to tworzymy kanał pod nazwą self-role. Utworzenie kanału. Też bardzo ważną rzeczą jest to, bo bez tego raczej nie zrobimy, żeby ten Carlbot był nad wszystkimi rolami. Jeżeli robicie obojętnie jakie role, na przykład wybierz kolor, no to ważne, żeby ten Carlbot był zawsze nad wszystkimi waszymi rolami. No i co, słuchajcie, przechodzimy. W pierwszą komendą, którą wpisujemy, to jest rr setup z wykrzyknikiem. No i tutaj nas właśnie bot mówi: cześć, jaki kanał tutaj chcemy wybrać. No to wpisujemy tutaj hashtag, już nam tu podpowiada, musicie tam wpisać self-role. No i tutaj musimy właśnie tą wiadomość. Więc dla przykładu ja dam tak, płeć i dajemy teraz tak, boy, myślnik, chłopak, a następnie girl, myślnik, dziewczyna.
No i gdy już to wpisujemy, teraz bot nam daje taką wiadomość, gdzie możemy wybrać kolor, jak to będzie wyglądało. Ja bardzo, bardzo polecam Wam właśnie z kolorkiem, bo to znacznie ładniej wygląda. Mamy tutaj bardzo dużo kolorków do wybrania. Ja dla przykładu wezmę sobie taki zielony, kopiujemy, wklejamy. No i jak możecie zobaczyć, będzie taki tutaj pasek, będzie znacznie to ładniej wyglądało. No i słuchajcie, następną rzeczą, którą robimy, no to wpisujemy po prostu boy, myślnik, chłopak. Tutaj właśnie nam bot zaznacza, jeżeli takiego czegoś nie macie, no to musicie zrobić wszystko od początku, bo to jest bardzo ważna rzecz, bo bez tego właśnie bot nam nie zrobi. Następnie wpisujemy girl, myślnik, dziewczyna. I jak możecie zobaczyć, wpisujemy teraz done i mamy naszą rolę. No i teraz przez dodanie reakcji mamy naszą rolę. Wchodzimy sobie na przykład w rolę i mamy chłopak, jak możecie zobaczyć. Powiem Wam tyle, że teraz będziecie mogli, po prostu usuńcie te wszystkie wiadomości, które macie tu u góry, oprócz oczywiście tej. Ale najłatwiej Wam powiem, że to zrobić, stworzycie sobie nowy kanał pod byle jaką nazwą, dla przykładu dam. No i po prostu tutaj wpisujecie te ryry, setup i tak dalej. No po prostu potem będziecie mogli ten kanał usunąć, nie będziecie musieli usuwać tutaj tych wszystkich wiadomości. Po prostu usuwacie sobie wtedy ten kanał, no i macie po prostu tylko to ustawione, ale ja dzisiaj tak pokazałem, żebyście wszystko zrozumieli. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Pamiętajcie, że link do Discorda macie w opisie. Trzymajcie się i cześć!